Witajcie w programie Mały Łowca. Witam dziś Was ja, jesteśmy jesienią, główny cel to karp i zapraszam do oglądania. Dziś będziemy łowić na takie kuleczki. Śliwka krab 18 mm, na popki bananowe i na kulki o smaku kryla. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że do nas dojdzie Antek, ale nie będzie z nami łowił, tylko po prostu przyjdzie zobaczyć.
I siema, przyszłem tak sobie po prostu spacerkiem, bo właśnie sobie tak szłem, szłem, no i tak patrzę, że tu Max łowi ryby, no i mówi mi, że kręci. No jak kręci, no to sobie myślę, czemu by tak tu się nie pokazać, bo na jakichś filmach mnie nie było. Ostatnio tu złapałem życiówkę, ale łowić nie będę, bo czasu nie ma, a jednak czas goni nas. No i nie będę łowił, tak po prostu, bo jednak nie ma czasu.
Choć Antek ma tu swoją jedną wędkę, jak teraz nastąpi branie, to on będzie ciągnął.
No wiadomo, bo Max, bo ja tak sobie idę spacerkiem, a nagle Max tak mówi: Antek, mogę pożyczyć twoją wędkę? Ja takie, jo, jo. On takie, to dobrze, bo już mam ją w wodzie. Ja sobie myślę, ja cię.
Moja taka zanęta, otóż tak wygląda. Ziarna, kukurydza, kulki proteinowe pokruszone. O.
Jakieś branie było słychać.
Tak.
Tydzień temu wyciągnąłem tutaj karpia, coś tak około, nie wiem ile on miał, 2 kila. Może nie był on aż taki duży, ale najpierw myślałam, że się tylko zahaczyło o skarpę cały zestaw, bombka była cała u góry. Wziął mi na kulkę krylową, no a potem się skapnęłam, jak już był w połowie holu, że coś siedzi, bo ciągło i ciągło. Myślałam, że to jakiś wodorost, a to poszarpuje, pociąga. No i wziął mi, jak już mówiłam, na kulkę kryl, którą dzisiaj stosuje Max.
Antek ciągnie życiówkę. Chyba większą ode mnie, od mojej.
Nie wiadomo. O, zapewne, możliwe, nie wiem.
Zapewne. Ej, dobra, ale Antek powoli, powoli.
Dobra, no tak. O, dobra, spoko.
No, na kulkę kryla. Ach, to jest branie.
Na tym, co w zeszłym tygodniu wyciągnąłem karpia. O, piękny.
No i Antek znowu holuje.
No, piękny.
No, to jest ten. No jak nic. Chyba tak.
Nie wiadomo, a...
Antek z takim karpiem ma około 3,5 kilo. Strzelamy zdjęcia i wypuszczamy.
O, ja cię! Kurde, skubaniec.
Dobra, wypuszczaj.
O, ale piękny, duży.
I to są czary tej wody.
Nie jest to moja życiówka, ale karpik nie taki mały jak dla mnie. Choć życiówkę miałam większą, to nie jest on taki zły, bo ta woda jednak robi swoje, ona ma swoje tajemnice.
Ale powiem, do życiówki był prawie podobny.
Prawie tak.
Kilo jeszcze, bo...
No tak około 2 kilo wzwyż by była życiówka.
Ta poszła na kryla, bo Antek złapał na kryla.
Także ja się z wami żegnam, połowiłam sobie nieźle, no ale jednak czas mnie pogonił i muszę już spadać. Pa! Ludzie, chcieliśmy wam powiedzieć, nie? Bo my myśleliśmy, bo to jest wędka na bezpieczny klips, Max ode mnie ją pożyczył, jak tutaj na nią mówiłem kiedyś, no i został tylko bezpieczny klips. Ciężarek się odczepił, w ogóle myśleliśmy, że przy takim małym karpiu on się nie odczepi, a tu to nas zaskoczyło, że przy takim małym karpiu ciężarek się odczepi. No i <laughs> serio, w ogóle Max takie mówi, Antek, czegoś tutaj nie mam. Ja sobie myślę, czego? Kulki proteinowej, przecież ja ją zdjąłem. No, włosa, haczyka? Nie. No, wszystko było. Tylko że właśnie nie było ciężarka. Został tylko bezpieczny klips, a jednak bezpieczne klipsy się opłaca używać, prawda?
No, bo dzięki temu się nie zerwał.
No właśnie.
Prawda.
A Max właśnie zakłada na bezpieczny klips ciężarek 10-gramowy.
A był 90-gramowy.
No, był 90-gramowy. Będę go musiał Maxowi odkupić, bo Max mi go pożyczył. No to ja się z wami żegnam. Max oczywiście nie. Pa.
Znowu bezpieczny klips, już inny ciężarek, bo tamten miał 90 gram, ten 10. Kulka kryl, haczyk dwójka i jedziemy. Jak chyba już wam Antek wspomniał, że złapaliśmy karpia. Miał około 3,5 kilo, więc nie był mały. On wziął akurat na Antka wędkę, która jest o tu.
Ja chciałem podkręcić i nagle odjazd, ja zaciąłem, Antek holował, ja podebrałem, Antek <laughs> podtrzymał rybę, a ja mu postrzelałem zdjęcia. Więc dzięki Antkowi w sumie się udało, bo ja bym raczej sam go nie wyciągał. Na oto te kulki. No. Jak nie wiecie, o co chodzi z tymi kulkami, to obejrzcie mój i Antka filmik, jak mówimy o naszych przynętach, które stosujemy na różnych wodach. To do zobaczenia. Ups, sorry. A ja Antkowi nęcę pod zestawik takim oto peletem, ósemką. Na dwóch zestawach jest kryl, a na jednym postawię czosnek. Dzisiaj łowię na śmierdzące kulki, bo jest jesień. I to się mi bardzo dobrze sprawdza, bo latem zawsze tutaj łowię na słodkie. Latem właśnie złapałem rdziówkę, myślałem, że już Antek większą rybę ode mnie ciągnie. No ale okazało się, że nie. Dla Antka pewnie niestety, że nie wyciągnął większej ryby. I dla mnie też niestety, bo by Antek w końcu coś dużego w życiu połowił. Już ma karpia 4,5 kilo i oby tak dalej. Oby większe. Tak, żeby było wiadomo, to te dwie wędki są na kryla, bo na tą tu wędkę poszło branie Antka karpik i obłowujemy o mniej więcej tamte końce tam. Brzegi, raczej tak 2 metry od brzegu są w sumie zestawy, tak jeden chyba 3, 4, coś takiego. A zaraz wam pokażę. Ten tutaj zestaw jest na czosnek, jest ten tam rozstawiony i tu, bo się szykuję na grubego karpia i tu ten bok mam obłowione i czekam. No nic, ja się z wami żegnam. Połowiliśmy sobie troszkę z Antkiem, no w sumie Antek. Ja miałem kilka brań tylko i nic więcej. Jakby Antka nie było, to ja bym ciągnął, ale na szczęście Antek był. To jak jeszcze nie mieliście zasubskrybowane naszego kanału, a oglądacie, oczywiście kliknijcie subskrybuj, dzwoneczek. I jak wam się podobają nasze filmy, to łapeczki. To cześć czołem i do następnego.